12 osób zostało rannych w wypadku dwóch samochodów i autobusu miejskiego w Trzebownisku koło Rzeszowa. Ze wstępnych informacji policji wynika, że kierujący dostawczym busem, wyjeżdżając z drogi podporządkowanej, nie ustąpił pierwszeństwa przejazdu i zderzył się z autobusem, a ten z toyotą. Na drodze krajowej numer 19 przez kilka godzin obowiązywał ruch wahadłowy. W ciągu całego weekendu wypadków było 23, osoby zginęły. W Trzebownisku skrzyżowanie drogi lokalnej z krajową 19 to miejsce szczególnie niebezpieczne. Każdy kierowca musi się tu zatrzymać i sprawdzić, co się dzieje na trasie z Rzeszowa do Lublina. Krzysztof Dziadek właśnie tak zrobił po drugiej stronie skrzyżowania. Nie uniknął wypadku, bo nie zatrzymał się kierowca półciężarówki.
Nie zauważył, że to jest droga z pierwszeństwem i chciał sobie przejechać od strony Trzebowniska w tą. Tak przynajmniej z moich obserwacji, bo ja obserwowałem ten autobus, który nadjeżdżał z tamtej strony, chciałem go przepuścić, a nagle dostał uderzenie w bok, rzuciło go na mnie i po prostu czekałem tylko, aż uderzy we mnie.
Zderzenie trzech pojazdów widzieli okoliczni mieszkańcy.
Ja w oknie stałem akurat tutaj, bo tu mieszkam i widziałem tylko, jak ten busik tutaj już leciał w powietrzu praktycznie, nie? I na nogi od razu wiadomo, tutaj do autobusu, żeby udzielać pomocy.
Ranny został kierowca autobusu, 10 pasażerów i kierowca samochodu dostawczego. Droga krajowa została najpierw zamknięta, a później policja zorganizowała ruch wahadłowy. Samorząd Trzebowniska ustawił na tej drodze znaki ostrzegawcze, ale mieszkańcy zabiegają o dodatkowe zabezpieczenia.
Są stopy, jest wszystko oznakowane, nic to do tej pory nie pomaga, także przynajmniej może progi zwalniające jakby były zrobione, to by dużo dało.
W ciągu 4 dni sierpniowego weekendu na drogach Podkarpacia doszło do 20 wypadków. 3 osoby zginęły, 27 zostało rannych. Dwie ofiary to motocykliści, zginęli w Kamieniu i Lubzinie. W Korzeniowy w wypadku nie przeżył też mężczyzna, który był prawdopodobnie pasażerem motoroweru. Zatrzymano też 58 kierowców, którzy jechali po spożyciu alkoholu.